We wtorek 26 kwietnia w Szkole Podstawowej nr 1 odbyły się eliminacje szczebla powiatowego ogólnopolskiego turnieju wiedzy pożarniczej Młodzież zapobiega pożarom. W zmaganiach wzięło udział łącznie 30 uczniów szkół podstawowych oraz ponadpodstawowych z terenu powiatu brzezińskiego w trzech kategoriach wiekowych. Pierwsza kategoria: klasy 1-4 szkół podstawowych. Druga kategoria: klasy 5-8 szkół podstawowych. Trzecia kategoria: szkoły ponadpodstawowe. W pierwszej kategorii wiekowej zwyciężył Jan Lewandowski ze Szkoły Podstawowej nr 1 w Brzezinach. Drugie miejsce zajęła Amelka Białobrzeska ze Szkoły Podstawowej nr 1, a trzecie Maciej Kapusta ze Szkoły Podstawowej w Wosisinie. W drugiej kategorii wiekowej zwyciężyła Maja Łukasik ze Szkoły Podstawowej w Dąbrówce Dużej. Drugie miejsce zajął Maciej Dziubiński ze Szkoły Podstawowej nr 2. Trzecie miejsce Igor Ślewkiewicz ze Szkoły Podstawowej nr 2. Trzecią kategorię wiekową wygrał Szymon Ferdyn z Zespołu Szkół Ponadpodstawowych w Brzezinach. Drugie miejsce Igor Łapka, a trzecie miejsce Piotr Pietrzak. Wszyscy uczestnicy konkursu otrzymali drobne upominki, natomiast uczniowie, którzy zajęli pierwsze trzy miejsca w każdej grupie wiekowej, otrzymali nagrody z rąk pani Renaty Kobiery, starosty brzezińskiego, starszego brygadzisty Dariusza Guzka, komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Brzezinach oraz druha Leszka Jarząba, prezesa powiatowego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych w Brzezinach. Zwycięzcy będą reprezentować nasz powiat w eliminacjach szczebla wojewódzkiego, które odbędą się 7 maja 2022 roku w miejscowości Buczek w powiecie łaskim. Wczesnym rankiem w środę 27 kwietnia rozpoczął się remont nawierzchni ulicy Składowej. Maszyna drogowa sfrezowała zniszczoną nawierzchnię. Ulica została wyrównana i otrzymała nową nawierzchnię. Ruch na ulicy nie został wyłączony, ale zalecany był objazd przez Ścibiorów. Wyremontowana ulica została oddana do użytku. Wszystkie służby ratunkowe, w tym kilka zastępów straży pożarnej, pojawiły się przy ulicy Przedwiośnie w Brzezinach. W środę 27 kwietnia przed godziną 20 do stanowiska kierowania komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Brzezinach wpłynęło zgłoszenie o zadymieniu na klatce schodowej w bloku mieszkalnym. Po dojeździe na miejsce zdarzenia roty ubrane w ODO przystąpiły do lokalizacji zagrożenia i ugaszenia pomieszczenia gospodarczego w piwnicy bloku. Po ugaszeniu pożaru i przewietrzeniu klatki schodowej, roty przy pomocy detektora wielogazowego zmierzyły zawartość tlenku węgla w mieszkaniach i po przewietrzeniu pomieszczeń zakończyliśmy działania parę minut po 22. Relacjonują druhowie z OSP Brzeziny. Na miejscu pracowało 6 zastępów Straży Pożarnej, po dwa z JRG Brzeziny i OSP Brzeziny oraz po jednym z OSP Helenów i OSP Polik, a także policja i zespół ratownictwa medycznego.
W sobotę 30 kwietnia w podbrzezińskich Lisowicach położonych w gminie Koluszki rozpoczął się sezon wiosenno-letni. Głównymi atrakcjami otwarcia były koncerty Maryli Rodowicz i Lady Panków. Koncert Maryli Rodowicz rozpoczął się o 19:00, natomiast Lady Pank swój koncert z okazji 40-lecia zespołu rozpoczął o 21:00. Wstępy były oczywiście darmowe. Poza tym dla gości był dostępny wakeboard i wypożyczalnia sprzętu wodnego, a także restauracja i budki z przekąskami. Tego samego dnia został otwarty również park linowy, blisko rok czekając na uruchomienie. Park linowy składa się z 67 przeszkód zawieszonych na trzech różnych wysokościach. Wyznaczone trasy podzielono według stopnia trudności na kolory, od zielonej po czerwoną. Trasy można łączyć. Dodatkową atrakcją jest tyrolka, czyli 200-metrowy zjazd po linie. Bilety do parku linowego kosztują od 20 do 65 zł. Tego dnia w Lisowicach obowiązywała tymczasowa organizacja ruchu drogowego. Ulica Akacjowa wzdłuż zalewu była jednokierunkowa z zakazem parkowania po stronie lasu. Parkingi od strony Erazmowa były oświetlone przez samochody Ochotniczej Straży Pożarnej. Należało też zwracać uwagę na nakazy skrętu. Przed Wami fragment koncertu Maryli Rodowicz.
Do pociągu byle jakiego, nie dbać o bagaż, nie dbać o bilet, ściskając ręku kartek zielony, patrzeć, jak wszystko zostanie tyle.
Nie tak miało wyglądać piłkarskie święto w Brzezinach. Tego samego dnia w Brzezinach odbył się mecz na szczycie skierniewickiej klasy okręgowej. Czwarty w tabeli Start podejmował lidera Jutrzenkę Drzewce. Transmisję z tego spotkania przeprowadził kanał Hattrick TV. Start przed tym spotkaniem tracił do Jutrzenki 12 punktów. Jednak po tym spotkaniu strata zwiększyła się o 3 punkty. Drużyna spod Lipiec Reymontowskich przerwała serię 6 meczów Startu bez porażki, który stracił w tej rundzie tylko jednego gola. Spotkanie wyraźnie szło pod dyktando gości. Już w 31 minucie wynik otworzył zawodnik gości, Jakub Perek, popisując się efektownym trafieniem z rzutu wolnego. Dla byłego gracza KKS-u Koluszki była to 37. bramka w tym sezonie. 7 minut później na 2-0 z dystansu podwyższył Filip Niźnikowski, wychowanek Startu Brzeziny. Po zmianie stron to Start kreował więcej akcji i naciskał na bramkę rywali, ale goście bronili się efektywnie. Ostatecznie Jutrzence po dłuższym czasie udało się podwyższyć prowadzenie za sprawą gola z rzutu karnego Filipa Niźnikowskiego w 88 minucie.
W doliczonym czasie gry wynik meczu ustalił Jakub Perek, kolejny raz nie dając szans rosłemu bramkarzowi Startu, Piotrowskiemu. To było bardzo jednostronne widowisko. Nic dziwnego, że w ostatnich minutach emocji już nie było.
W poniedziałek 2 maja przed budynkiem Starostwa Powiatowego w Brzezinach o godzinie 10 nastąpiło uroczyste podniesienie flagi, odśpiewanie hymnu państwowego oraz przemówienie okolicznościowe. Flagę podniosło trzech uczniów Liceum Ogólnokształcącego klasy mundurowej.
Dzień Flagi został ustanowiony przez Sejm w 2004 roku. Celem święta jest promowanie szacunku do flagi oraz propagowanie wiedzy o polskiej tożsamości oraz symbolach narodowych. W tym dniu Polacy z dumą wywieszają flagi w domach i instytucjach państwowych.
We wtorek 3 maja na placu Ochotniczej Straży Pożarnej w Brzezinach odbyła się uroczystość upamiętniająca uchwalenie Konstytucji 3 maja. Na miejsce przybyli m.in. przedstawiciele władz samorządowych i jednostek ich podległych oraz związków i stowarzyszeń. Po uroczystym wciągnięciu flagi na maszt i odsłuchaniu hymnu państwowego przemówiła pani burmistrz Ilona Skipor.
Święto Narodowe, które dzisiaj obchodzimy, pozwala nam upamiętnić te czyny. Jesteśmy dumni z dokonań naszych rodaków. Święto Konstytucji 3 maja powinno służyć zacieśnianiu patriotycznych więzi i oddaniu się refleksji. Niech nasza obecność manifestuje nasz patriotyzm. Dzisiaj żyjemy w czasach pokoju i wolności. Zapominamy często o tym niezwykłym darze, który nie został nam dany raz na zawsze. Są to wartości, które musimy przekazywać oraz pielęgnować z pokolenia na pokolenie. To właśnie do naszego pokolenia, ludzi wolnych, należy kontynuacja myśli i założeń twórców Konstytucji 3 maja.
Po oficjalnym otwarciu obchodów uczestnicy wydarzenia przemaszerowali pod pomnik marszałka Józefa Piłsudskiego, aby tam złożyć kwiaty i oddać hołd twórcom Konstytucji. Kwiaty pod klasztornym pomnikiem złożyli m.in. pani burmistrz miasta Brzeziny Ilona Skipor, zastępca burmistrza miasta Brzeziny pan Jakub Piątkowski, Rada Miasta Brzeziny, Starostwo Powiatowe, Straż Pożarną oraz Komendę Powiatową Policji, a także przez dyrektora Muzeum Regionalnego pana Pawła Zybałę. Po oddaniu hołdu i złożeniu kwiatów Orkiestra Ochotniczej Straży Pożarnej w Brzezinach przed przemarszem do kaplicy Najświętszej Maryi Panny Częstochowskiej odegrała Mazurek 3 maja.
Po oddaniu hołdu i złożeniu kwiatów kolumna przemaszerowała w kierunku kościoła Najświętszej Marii Panny Częstochowskiej, gdzie tam odbyła się uroczysta msza święta. To już wszystko w dzisiejszym wydaniu Tygodnika Brzezińskiego. Do usłyszenia. Najważniejsze informacje z Brzeziny i jej okolic tylko w Tygodniku Brzezińskim na antenie Telewizji Brzeziny. Tygodnik Brzeziński. W niedzielę o 16:00.